Jak dodać logo na wydruku dokumentów w Subiekcie G T? W celu dodania logo na wydruku wybierz górne menu Widok, Administracja, Parametry, Nagłówki dokumentów. Popraw standardowy nagłówek raportu, zaznacz Drukuj logo. Następnie wybierz przycisk Zmień i wskaż plik graficzny zawierający logo firmy. W sekcji Położenie i rozmiar logo możesz dowolnie ustawiać odległości od krawędzi oraz szerokość i wysokość logo. Następnie zatwierdź zmiany, wybierając przycisk OK, a następnie zamknij. Wówczas w programie pojawi się pytanie, czy chcesz zaktualizować wszystkie wzorce wydruków według aktualnych ustawień nagłówków. Wystarczy, że wybierzesz tak, dzięki czemu we wszystkich wzorcach wydruku zostanie dodane logo. W trakcie wydruku dokumentów na dowolnym wzorcu wydruku, który ma przypisany standardowy nagłówek raportu, w lewym górnym rogu widoczne jest logo.